Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty, a to jest kolejny odcinek z serii Jak budować w Minecraft, czyli poradnik. Tym razem zajmiemy się, jak za pomocą jednej dźwigni otworzyć to te obydwie pary drzwi. Obydwie, obydwa? Dobra, mniejsza to. Zobaczcie, działa. Oczywiście te, oprócz dźwigni tych drzwi będzie nam potrzebny redstone, który oczywiście jest skitrany i go nie widać. Oczywiście mamy jakiś tam domek prowizoryczny, do którego możemy to wykorzystać. Zaczniemy, w sensie nie zaczniemy, przejdziemy tutaj do przygotowanego pokoju i bierzemy redstone. Widzicie, mamy drzwi, dźwignia nie działa. Najlepiej włączyć ją, wtedy widzimy, czy redstone działa, czy nie działa. Więc tak, tutaj też mam taki prowizoryczny domek i to idzie dokładnie tutaj w ścianie. W sumie nawet byśmy sobie o jeszcze jedno przesunęli. Mm, zróbmy taką wnękę, bo konkretnie, żeby nam, żeby po prostu zamurować tą ścianę, bo musimy położyć czerwony prose-, proszek. Oczywiście kładziemy go tam, o. Żeby był oczywiście zapalony. I lecimy tutaj w dół. Mm, konkretnie musimy to przeprowadzić pod drzwiami. Zobaczymy, jak to idzie. Na razie to sobie weźmy tak, żeby to było widać, jak to idzie. Tak. I tutaj też musimy to rozwalić. Wstawmy sobie drzwi, żebyśmy widzieli. I ten sygnał idzie tutaj tak. Bierzemy go tu. O, jak widzimy, jedne drzwi już mamy. I ten proszek musimy sobie poprowadzić na dół. Tutaj, żeby nam się oczywiście nie stykał. To wszystko zamurujemy i tego nie będzie nic tutaj widać. Weźmiemy sobie już teraz. Czemu to tak tu wyszło? Czekajcie, czekajcie. Musimy tutaj stąd jeszcze jeden klocek wziąć. Co nie? Dobra, tutaj się pomyliłem. Obniżyłem tu jeden poziom. Czyli to nie ma iść tak, jak tutaj wcześniej miałem. Czyli tak. Mimo że to też tak działa. Ale niestety musimy to dać o jedną kratkę niżej z tego względu, żeby to sobie zabudować, żeby tego nie było widać. To właśnie chcemy zrobić, żeby tego po prostu nie było widać. Dlatego trzeba o jedną kratkę mniej. I teraz idąc dalej na dół, musimy te aż tu se rozwalić i tutaj tą samą metodą.
Czyli to idzie tu. Musimy tu jeszcze o jeden dać w dół. O, żeby to nam tutaj się nie stykało, bo wtedy drzwi już nie będą nam do końca działać. To tu jest porobione. Tak. Dobrze. Dobrze. To zamurowujemy, bo to nie jest nam potrzebne. Co tu przerywa? Tutaj jeszcze dajemy w dół. Wiadomo, jak coś nie działa, to czyli zawsze trzeba dać coś tam w dół, jak widać. Idziemy tu, to zależy od kształtowania terenu, w jakim to miejscu robicie, bo niestety jak macie ograniczone miejsce, że nie możecie na przykład takie tunele robić, bo nie wiem, na piętrze jesteście czy coś, no to to już może być z tym problem, dlatego to z tym trzeba uważać. To pójdzie tam, więc robimy kółeczko w ten sposób, ale także to musimy dać jeszcze na dół. To jest najważniejsze, żeby to było jak najwyżej poprowadzone, a to gdzieś się łączy, to już można dać wyżej. No i tyle jest zrobione. Jak widzicie, działa. Poprowadzone na dole, nigdzie kable nie wystają, zabudować można i grać sobie w normalnym świecie. Bo niektórzy robią, że kładą sobie tu i tu dźwignię. To jest trochę takie uciążliwe, bo zawsze tylko jedną otwieramy. Lub półpłytki, ale takie... No, niektórych to denerwuje, jeśli mają w taki właśnie sposób wchodzić. O, coś takiego. Otwiera i się otwiera niepotrzebny drugi raz. Dlatego najlepiej coś takiego zrobić, to bardziej estetycznie wygląda. A tylko idzie tam kilkanaście redstone'a. I to tyle. Nie przedłużając, mam nadzieję, wam się spodobało. No i cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i filmikach na moim kanale.